3 dni po euroligowym starciu z Uniksem Kazań koszykarze Asseco Prokom Gdynia wrócili do gry. 13 listopada na parkiecie hali sportowo-widowiskowej zaroiło się od gwiazd europejskiej koszykówki. Do naszego miasta w ramach Zjednoczonej Ligi VTB zawitało wielkie CSKA Moskwa. Mimo iż trener Jonas Kazlauskas nie umieścił w meczowym składzie swojej największej gwiazdy, pozyskanego z Utah Jazz Andrieja Kirilenki, to Armia Czerwona i bez niego prezentuje się imponująco. Gracze Tomasa Pacesasa rozpoczęli bardzo ambitnie i bez kompleksów stawili czoło gwiazdom z Moskwy. W ataku świetną partię rozgrywał Donatas Motiejunas, którego pod koszem wsparł Adam Łapeta, a na obwodzie seryjnie trafiał Przemysław Zamojski. Po dwóch kwartach koszykarze Asseco Prokomu przegrywali minimalnie różnicą jedynie 2 punktów. Po przerwie świetny fragment gry zaliczył Przemysław Frasunkiewicz. To po jego rzucie Asseco Prokom objęło w trzeciej kwarcie jednopunktowe prowadzenie, które po chwili do 3 punktów powiększył Adam Łapeta. Koszykarze z Rosji zdołali jednak wyrównać i ponownie objąć prowadzenie w meczu. Grając równo i konsekwentnie utrzymywali kilka punktów przewagi. Po bardzo efektownym i emocjonującym spotkaniu CSKA Moskwa wygrywa w Gdyni 74-65.